Proszę bardzo.
Pytanie mam. Czemu niemiecka bezpieka wysadziła rząd austriacki w powietrze?
No bo jej nie pasował.
<laughs> Prosto.
Nie wiem, dlaczego jej nie pasował. Bardzo możliwe, że dlatego jej nie pasował, bo chce wziąć udział w Trójmorzu. Nie, naprawdę, to nie są żarty. No, Niemcy, jeżeli Niemcy pompują pieniądze, co prawda tam odbierają sobie zaraz, ale pompują pieniądze, to przecież nie dlatego, że mają dobre serduszko i chcą dogodzić, nie wiem, Słowakom, Polakom, Grekom i tak dalej, tylko to jest inwestycja. I ta inwestycja w pewnym momencie musi zacząć się zwracać. No i ten moment nadszedł. Teraz mówię, no zachwiało się niemieckie przywództwo, więc to się wszystko tam komplikuje, ale konstrukcja tego projektu jest taka. To jest stały motyw w polityce europejskiej od 800 roku, nie 1800, tylko 800 roku, kiedy to w Rzymie przez papieża ówczesnego Karol zwany Wielkim, król Franków, został koronowany na cesarza rzymskiego. To była taka pierwsze nawiązanie do odtworzenia takiego państwa uniwersalnego w Europie. No to rzeczywiście przetrwało w rozmaitych postaciach, bo te postacie się zmieniały, aż do czasów nowożytnych, kiedy to Napoleon po bitwie pod Austerlitz wymusił na cesarzu Ferdynandzie, austriackim cesarzu Ferdynandzie, zrzeczenia się tytułu cesarza rzymskiego, świętego apostolskiego cesarstwa rzymskiego. Nie dlatego, żeby tam chciał zlikwidować w ogóle ten pomysł, tylko że on to przygotował dla siebie, właściwie nie dla siebie, tylko dla swojego syna. Bo jak mu się syn urodził, to już w niemowlęctwie uzyskał tytuł króla Rzymu. Króla Rzymu, więc nie był nawet w Rzymie nigdy, ale już królem Rzymu został. Więc to było potem Bismarck, proklamując Cesarstwo Niemieckie po zwycięstwie nad Francją w 1871 roku, też nawiązał do tej tradycji. No i Hitler. I Hitler, bo Hitlerowi się udało zjednoczyć <laughs> duży kawał Europy, znacznie większy od imperium Karola Wielkiego. No ale Hitler przegrał i To nie był dobry pomysł, bo tak, Europa została zdewastowana. Całe narody znienawidziły Niemców. No to Niemcy wzięły się na inny sposób. Niemcy po 90 roku nawróciły się na linię polityczną kanclerza Bismarcka. Linia polityczna kanclerza Bismarcka w skrócie i uproszczeniu polega na tym, że Niemcy zarządzają Europą w porozumieniu z Rosją. Taka jest linia polityczna kanclerza Bismarcka, od której odszedł Wilhelm II i odszedł Hitler. I wyrazem tego nawrócenia na linię Bismarcka jest strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. Po to to opowiadam, żeby pokazać Państwu, że pewne idee mają bardzo długi żywot. To nie jest tak, że tak właściwie państwa w swojej polityce do niczego nie nawiązują. I jeszcze odpowiadając panu, przypomnę te momenty, kiedy Polska mogła i powinna poprosić Stany Zjednoczone o różne przysługi. Pierwszy moment to był 1999 rok, kiedy Polska została przyjęta do NATO. Co to znaczy, że Polska jest w NATO? Powtórzę. To znaczy, że Polska udostępnia Stanom Zjednoczonym swoje terytorium dla jakichś projektów amerykańskich, o których nie wie, o których nie będzie poinformowana, no i nie będzie podejmowała decyzji, kiedy, jaki rozmiar nastąpi i tak dalej. I Polska powinna dostać wynagrodzenie. Egipt dostaje 1,5 miliarda dolarów na armię od Stanów Zjednoczonych. Egipt. A Polska sama musi płacić. No na szczęście tam ten 1000 to dużo nie kosztuje, ale też to 1000 żołnierzy to... No to nie, to prezydent Trump powiedział wyraźnie, że to Polska będzie musiała za to zapłacić. A przecież mogłoby być odwrotnie. Drugi moment to był w 2001 roku. Polska wysłała kontyngent wojskowy do Iraku, bo poprosił nas o to pan prezydent Bush junior. No poprosił nas, to trzeba spełniać prośby sojusznika, ale mogliśmy przecież poprosić go o przysługę wzajemną. Jak pan nas prosi, to my oczywiście spełniamy prośbę, ale mamy też do pana prośbę, panie prezydencie. A jaką? Ano taką, żeby on nam obiecał, że Stany Zjednoczone nie będą na Polskę żadnych nacisków wywierały w związku z żydowskimi roszczeniami, bo to już wtedy ta sprawa stanęła, od 96 roku ta sprawa stoi.
I po drugie, żeby Stany Zjednoczone się zgodziły na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. O co chodziło? Wtedy Polska miała dług zagraniczny, ale już tylko wierzycielami Polski były tylko państwa należące do NATO. Mieliśmy bardzo dobry argument, że no dobrze, to leży w interesie całego paktu, bo na czym by polegała ta konwersja, że zamiast oddawać te długi, to za zgodą wierzycieli przeznaczylibyśmy je na modernizację sił zbrojnych polskich. Mieliśmy, jak powiadam, dobry argument, że te siły zbrojne stanowią element sił zbrojnych NATO. W dodatku są rozlokowane na wschodnim skraju obszaru obrony NATO, więc mieliśmy bardzo dobry argument. Trzeba by było tam coś kupić w tych krajach, żeby one też coś miały, no ale wtedy byśmy wiedzieli, co robią nasi żołnierze w Iraku, że zarabiają pieniądze na modernizację armii. Ale znowu nikt nie poprosił prezydenta Busha o to. Ani prezydent Kwaśniewski, ani premier Miller. Ja nie byłem pewien, czy ja dobrze myślę, bo ja to wtedy o tym pisałem, ale nie byłem pewien, czy ja dobrze myślę. Może mnie się tak wydaje, że tu można ze Stanami Zjednoczonymi tak tutaj politykować. Więc nie byłem pewien, ale jak byłem w Waszyngtonie, to bardzo zabiegałem o rozmowę z takim jednym panem, który był doradcą prezydenta Reagana. I prosiłem go chociaż o 10 minut rozmowy, on mi poświęcił 3 godziny, więc był bardzo dla mnie miły. No i właśnie zapytałem go, czy co jest realistyczne w stosunkach polsko-amerykańskich, a co nie. On mi powiedział tak, wie pan, z tej kwestii żydowskiej to by było trudniej, ale mówi, trudne sprawy też trzeba podejmować. Natomiast mówi, ta konwersja to była do załatwienia. Wtedy Stany Zjednoczone wydawały na operację pokojową, misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie 300 milionów dolarów dziennie. Więc nawet by nie poczuły tego. Nawet by nie poczuły tego, że tam dla Polski coś tam zaoferowały. Trzeci moment, kiedy w Warszawie był prezydent Obama. Czerwiec to 2014 rok. Żeby nam przyjechał, żeby nam powinszować, że znowu żeśmy się podjęli niebezpiecznej roli amerykańskiego dywersanta. I dwa razy na antenie Radia Maryja mówiłem, że no, podjęliśmy się dobrze, ale nie za darmo przecież, na miłość boską, żebyśmy nie powtarzali błędu prezydenta Kaczyńskiego, który wcześniej podjął się tej roli za darmo, Polska z tego nic nie miała. No to teraz chcemy, żeby już nie tam, żeby nam obiecał gdzieś pokątnie, tylko na piśmie odsłonić, że Stany Zjednoczone neutralność ścisłą zachowują w sprawie żydowskich roszczeń i ponieważ Polska, podejmując się tej roli dywersanta, siłą rzeczy stała się państwem frontowym, to oczekiwalibyśmy, że będzie traktowana tak jak inne państwo frontowe przez rząd Stanów Zjednoczonych, czyli Izrael. Czyli 4 miliardy dolarów na modernizację armii i udogodnienia wojskowe takie, z jakich korzysta Izrael. Bo chodzi o to, żeby wykorzystać naszą obecność w NATO do wzmacniania sił własnych. Bo czym grozi prężenie cudzych muskułów o takich w postaci 1000 tam żołnierzy, to myśmy się przekonali w 1939 roku. Jak nie wyciągniemy wniosków z takich lekcji, to znaczy, że nie zasługujemy na lepszy los. To nie jest tak, że jakby... Przecież nic, jeżeli Stany Zjednoczone będą potrzebowały Rosji, to co państwo myślicie, kogo sprzedadzą w pierwszej kolejności? Przecież nie siebie, tylko nas. Jałta już raz nas nauczyła tego, że Stalinowi nas sprzedali tak, jak się sprzedaje krowę rzeźnikowi. No i to trzeba się zabezpieczyć. Na tym polega polityka, żeby nie żeby być pierwszą ofiarą, tylko żeby być to tak, jak tam powiedział jeden, że tak, państwo nie powinno wchodzić do wojny jako pierwsze, bo pierwsze uderzenie jest najczęściej straszliwe, śmiercionośne. Tylko tak jak najpóźniej, żeby zdążyć na defiladę zwycięstwa. O, i to tak się trzeba tego trzymać. I w ogóle polityka, każda, ale zwłaszcza taka, wymaga, żeby mieć z góry przygotowaną odpowiedź przynajmniej na dwa pytania. Przynajmniej na dwa, bo tam więcej się pojawia, a przynajmniej na dwa pytania, bo one na pewno się pojawią. Pierwsze pytanie, co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? I to pomiędzy tym jest cała polityka.
Dzień dobry Państwu, witam na krótkiej konferencji prasowej zorganizowanej po to, by przedstawić Państwu naszą ideę pozwania pana Jana Tomasza Grossa za kłamstwa, pomówienia pod adresem naszego kraju, pod adresem Polaków. Uważamy, że takiej Czegoś takiego nie można tolerować, dlatego postanowiliśmy złożyć przeciwko niemu pozew. Pełnomocnikiem pozywających będzie pan mecenas Jacek Wilk, któremu oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, polska opinia publiczna jest głęboko zbulwersowana, wstrząśnięta ostatnimi wypowiedziami pana profesora Jana Tomasza Grossa. Pan profesor jest znany ze swoich, delikatnie mówiąc, kontrowersyjnych wypowiedzi w kwestiach historycznych, w kwestiach odpowiedzialności Polski, Polaków za udział w II wojnie światowej w szczególności. Natomiast wydaje się, że jego ostatnia wypowiedź absolutnie przekroczyła wszelkie dopuszczalne, dające się tolerować granice. Do tego stopnia, że nawet osoby, które były mu do tej pory przychylne i starały się jakoś łagodzić, tłumaczyć jego wystąpienia, nawet te osoby i te środowiska odwróciły się od niego. Oczywiście mamy tutaj na myśli wypowiedź pana profesora dla tygodnika Die Welt, zarzucającą Polakom to, że jakoby wymordowali w czasie II wojny światowej więcej Polaków, więcej Żydów niż Niemców. Tak powiedziałem, ta wypowiedź przekracza wszelkie dopuszczalne granice tolerancji. My jesteśmy wolnościowcami, my uznajemy prawo do wolności, swobody badań naukowych, historycznych, swobody wypowiedzi, jesteśmy przeciwnikami cenzury. Natomiast jesteśmy też zwolennikami odpowiedzialności. Drugą stroną medalu, jaką jest wolność, także wolność słowa, jest odpowiedzialność. Odpowiedzialność musi być wtedy, kiedy rzeczywiście te granice, dopuszczalne granice wolności słowa zostaną przekroczone. Tak w tym przypadku niewątpliwie jest i tego typu działania wymagają reakcji, gdyż no, jeżeli nie spotkają się one w końcu z odporem, adekwatnym odporem także prawnym, no to pewnie będą podlegać dalszej eskalacji i będą jeszcze kolejne, jeszcze bardziej bulwersujące, niedopuszczalne wypowiedzi i oceny pana profesora. Ja chciałem zwrócić w tym miejscu także uwagę na tego typu aspekt sprawy, iż zdaniem bardzo wielu osób wypowiedź pana profesora wyczerpała także znamiona przestępstwa karnego, przestępstwa kryminalnego. Oczywiście tutaj mamy przede wszystkim na myśli artykuł 133 Kodeksu Karnego, który mówi, że kto publicznie znieważa naród lub Rzeczpospolitą Polską, podlega karze i tak dalej, i tak dalej. A także wypowiedź pana profesora wypełniła prawdopodobnie znamiona artykułu 257 Kodeksu Karnego, mówiącego także o znieważeniu grupy ludności lub poszczególnych osób z powodu przynależności rasowej, etnicznej, wyznaniowej albo innej. W związku z takim podejrzeniem popełnienia tychże przestępstw złożone zostały zawiadomienia do odpowiednich jednostek prokuratury. Jestem zainteresowany, jestem ciekaw, w jaki sposób prokuratura podejdzie do tej sprawy. Mam nadzieję, że postępowania w kierunku przestępstw przeze mnie wymienionych będą prowadzone. Proszę Państwa, na koniec. Ja jeszcze w kampanii prezydenckiej zapowiadałem, że powinien powstać specjalny instytut na zasadach prawa prywatnego typu stowarzyszenia albo fundacja, który zajmowałby się czynną ochroną godności narodu polskiego i który w takich przypadkach zwalczałby tego typu wypowiedzi, dając im odpowiedni odpór W drodze stosowania odpowiednich środków prawnych. Podtrzymuję to, tego typu zdarzenie, ta wypowiedź pana profesora dowodzi, że rzeczywiście tego typu instytucja powinna powstać i rzeczywiście czynnie zajmować się ochroną godności narodu polskiego. I jeżeli by się zdarzyło, że zostanę wybrany na posła do Sejmu w najbliższych wyborach, to będzie to jeden z moich priorytetów mojej aktywności w Sejmie. To tyle. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, to...
Jeśli można, prosiłbym o uszczegółowienie, czy to będzie pozew w sądach polskich, czy też zagranicznych.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o tę kuchnię i technikę prawniczą, to tutaj nie chciałbym Państwa zanudzać szczegółami. Będziemy to analizować, będziemy starać się wybierać taką drogę, która może się okazać najbardziej efektywna. Być może to będzie pozew w Polsce, być może w Stanach Zjednoczonych, a być może i tu, i tutaj. To jeszcze zostanie, będziemy to badać i analizować. Póki co powstało wydarzenie o nazwie Pozew Polaków przeciwko Janowi Tomaszowi Grossowi. Wydarzenie, które cieszy się już ogromną popularnością. W tej chwili na portalu społecznościowym Facebook ma ono poparcie już ponad 11 tysięcy osób. Tak więc zainteresowanie tą sprawą jest bardzo duże. Bardzo proszę i nawołuję do tego, zachęcam, aby tą sprawą, tym wydarzeniem się interesować, aby dopisywać się, aby zapraszać znajomych i żeby jak najtłumniej w nim uczestniczyć.